Na razie wiecie.
Sed. Masz rację, walisz koanika.
Zmień, zmień, zmień.
Sed. Może zrobisz na Facebooku grupę dla swoich widzów z Lamasy Cypriana, co ty na to?
No mogę zrobić kiedyś, nie?
Sed. Siema, to ja Cyprian, ty pedale was lisz konią.
Banujcie takich frajerów, nie?
Sed.
Moder... Y.
Dawaj G T A.
No dobra, ale...
Sed. Czemu mam zmieniać nick? Nie jest obraźliwy mój nick to walisz koanika, bo mieszkam na wyspie Bali.
A Balik. Okej, dobra.
Gadocha gadocha. Fajny stream, pozdrawiam Cypriana i widzów, wesołych świąt, potem wpłacę donata.
Okej, mordo. Fajnie by było.
Sed. Cyprian, ty pedale was lisz konią, please refrain from spamming caps.
Się wyprała, raczej umyła.
To...
Sed. Nagrasz nowy filmik jak walisz kołnika.
Nie.
Sed. Wale konika.
Weźcie, banujcie go.
Welcome to my channel.
Ja nie wiedziałam, że sklepy są otwarte, tego to ją mówi, że jest otwarte.
Banujcie takich frajerów, kurwa.
Sed. Bardzo podoba mi się twój kanał Cyprian, kurwa, a tych hejterów to jebać, mam rację, pozdrawiam, tutaj użytkownik Wale Konika. Sed. Nagrasz nowy film na X A N Ster. Sed.
Banujcie takich.
P A R R War Alert Alert dwa zero.
Kurwa, co to jest?
Sed. Wale Konika, please refrain from spamming caps. Sed.
Co tu jest za...
Tak, baniuj frajerów.
Banujcie ich. Musimy chwilę poczekać, poczekajcie.
Cyprian to gej, walik onika.
Wal się.
Welcome to my channel.
Mieliśmy dwa łóżka, bo mieliśmy tylko dwa pokoje.
Sed. Witam. Nagraj jak walisz kołnika, to dam ci łapkę. Sed.
Spadaj, kurwa.
Cyprian to gej, walik onika, please refrain from spamming caps. Rok i pedał wali Cyprianowi konika. Welcome to my channel. Sed.
Wtedy jak ten telewizor, nie?
Giereś Jupi.
Ten telewizor brali, nie?
Sed.